Proszę panią, a czy mogę liczyć na jakiś rabat?
Oczywiście, proszę sobie.
A, widzicie. Widzę, że używacie suplementów. Diety.
Tak jest.
Wydaje mi się, że rośniemy. Może nie tak szybko jak ty, ale rośniemy.
Mariusz jestem.
Co? Gdzieś cię widziałem.
Fajnie, że takie coś się w Ostrowi Mazowieckiej dzieje od czasu do czasu.
No tak właśnie słyszałem, mówię, co tu jest, gdzie tu?
Zobaczcie, zobaczcie, widzicie? Tu macie odpowiedź, jak należy robić treningi.
Trochę chłodno to bicki nie widać, nie?
Nie widać ich. Coś ci tam zostało.
Co zostało? Tylko 60 łapie, także trochę tak, wiesz.
Dziękuję, do widzenia.
No. <laughs>
Dzień dobry YouTube. Hałas, słychać hałas. Nie wiem, czy mikrofon zbiera, ale pewnie zbiera. Ostrowi Mazowieckiej dzisiaj jesteśmy. Tutaj Suple Profit. Okazuje się, że jest dobrze na rynku, bowiem powstają sklepy albo sklepy się powiększają i bardzo dobrze. Przy okazji jest okazja do tego, żeby poświętować, żeby zachęcić nowych klientów zarówno do kupna, jak i do dobrej zabawy. Wiele się tam dzieje, widzę tam jakieś dźwiganie strongmańskie, ale co się dzieje? Zostańcie z nami, zobaczcie tą relację. Wszystkiego się dowiecie. Zapraszam serdecznie. Jest sprawca ze mną całego tego przedsięwzięcia. Hej Daniel.
Siema, Daniel.
Jak masz na imię?
Daniel. <laughs>
<laughs> Daniel, ja mówię, już wcześniej powiedziałem, że chyba dobrze się dzieje, skoro wiesz, z małego na coś większego, znaczy się, że jest okej.
No, wydaje mi się, że rośniemy. Może nie tak szybko jak ty, ale rośniemy.
Ja już wiesz, ja już do ziemi idę, nie? <laughs> Buty mam, wiesz, takie. Słuchaj, skąd taki pomysł, żeby, wiesz, no, może zacznę w ten sposób, że dzisiaj to jest tak, że przenosisz się gdzieś w inne miejsce, okej, dobra, klienci wiedzą, że teraz jest większe miejsce, a tu zorganizowałeś to taką fajną dosyć imprezę.
Słuchaj, no, byliśmy na jednokierunkowej, nie? Ona taka mało widoczna. Gdzieś tam zawsze klienci narzekali, że nie widać nas, nie wszyscy wiedzą, nawet jak ulicą przejeżdżają, nie wszyscy wiedzą, że taki sklep jest. Więc mówię, zmieniamy lokalizację, robimy tak głośną imprezę, żeby całe miasto usłyszało, żeby nikt więcej nie powiedział mi, że nie wie, gdzie ten sklep jest.
Mhm. No trudno nie zauważyć tego sklepu teraz, to naprawdę. Tam widzę, że dźwigają, może spróbuję ten samochód, bo mnie zawsze korci, ale próbowałeś już? Tam podnosić?
Próbowałem, ale po dźwiganiu wszystkiego z jednego sklepu do drugiego nie chcę przeforsować pleców.
Ja tak jeszcze na koniec, z jednej strony nie zazdroszczę, ale tego, że wiem, ile to na pewno nerwów kosztuje, na pewno była wyznaczona jakaś taka linia, że to jest ostateczny termin, żeby się przeprowadzić. I jest roboty, ostatnio byliśmy gdzieś w Hiszpanii, to wiem też, robią kolejny sklep, wiem, ile to jest roboty, ile to jest zamieszania.
Dokładnie, no. 4 noce nieprzespane.
No, ale to teraz tylko do przodu.
<laughs>
Wtedy byliście w takiej jednokierunkowej, jeden kierunek. Myślę, że teraz tych kierunków będzie wiele.
Dokładnie. Teraz szerokie spektrum.
Tak jest. Wszystkiego dobrego życzymy.
<laughs> Dzięki wielkie.
Niech się dobrze wiedzie.
Dzięki.
Tak rozglądam się tutaj po zaproszonych gościach, po ludziach i mówię, kurde, kojarzę gościa, ale no nie mogę skojarzyć gdzie. Czy my się znamy?
No, może gdzieś tam się widzieliśmy, wiesz.
Robert, cześć.
Bluzę i okulary to nie poznajesz, nie?
Tak.
<laughs>
Włosy? Nie, no włosy dobra, nie ma. Czyli <laughs> jak zawsze, wygodnie jest.
Fryzurę jak zawsze, nie? <laughs> No.
Robert, widzę, jak zawsze w trasie jesteś, wróciłeś z domu, teraz już jesteś tutaj w Ostrowi Mazowieckiej jako zaproszony gość, ciągle gdzieś tam burgery jesz.
Tak.
A zapytam ci się, bo dzisiaj jesteśmy tutaj w suplementach i tak dalej, w sklepie jesteś zaproszony gość. Będziesz coś dźwigał?
Ach, nie, no dźwigać. Ja zostawię dźwigane dla tutaj, dla fanów, dla zawodników, strongman. Jak wiesz, jak sam. My się dźwigaliśmy.
Tak.
<laughs> Także...
My już swoje podźwigaliśmy. Ale korci, nie? Tak byśmy tak sobie...
No tak, zawsze korci, ty wiesz, jakiś tam rozum mówi, lepiej odpuść, na siłownię lepiej popompuj sobie, nie?
Ale rozum już mówi... Albo zjedz burgera.
<laughs> No dokładnie.
Powiedz mi cały czas, przy Burnejka oczywiście tam obserwujemy, wy też, już tam burgery się, prawda, pieką i tak dalej, ale gdzieś w Polsce jak podróżujemy, to gdzie możemy na przykład takiego burgera dobrego jeszcze zjeść?
No wiesz co, sporo lokalizacji mieliśmy, w Rzeszowie jest na przykład, w Rzeszowie, Bielsko-Białej, no i w Warszawie.
Mhm.
Teraz w Warszawie właśnie otwieramy nowy punkt na Bemowie w parku Moczydła. Tam można będzie w parku posiedzieć na słoneczku i zjeść burgera, nie?
Aha.
<laughs>
Dzisiaj też słoneczko dopisała, aczkolwiek chłodno jest, atmosfera jest gorąca. Powiedz mi, Robert, wiesz co, bo widziałem, że byłeś ostatnio w domu.
No właśnie.
I czasami, powiedz mi, z takiego wielkiego miasta, dzisiaj też jest pełno ludzi, fajnie, lubimy się spotykać z ludźmi i tak dalej, ale jak tak się jednak na to łono natury, że tak powiem, wróci, to fajnie jest, czy tak mówisz, a lepiej w tym wielkim mieście?
Tak. Nie wiesz, to super, zawsze super, lubię tam wracać do domu, do rodziców. Jak się mówi, te wiesz, te klimaty, wiejskie klimaty, tam jeziora, natura, cichutko, naokoło nikogo nie ma.
No.
Jest dobrze, ale na jakiś czas ci powiem, na jakiś czas, tak, naładować się, zrelaksować, ale później już dobra, starczy, trzeba jechać.
Czyli ładujesz akumulator, starczy. Czyli jak we wszystkim trzeba zachować umiar, zarówno w dźwiganiu ciężarów, zarówno w jedzeniu suplementów, w burgerach, jak i w łonie natury, jak i w wielkim tłoku.
<laughs>
We wszystkim trzeba mieć dziś tą równowagę.
Dokładnie o to chodzi, żeby się cieszyliśmy też teraz lato przychodzi, wiecie, że najlepszy moment ten być więcej na zewnątrz, wykorzystać to, bo jak zima przychodzi, to człowiek ciągle tylko gdzieś zamknięty, nie?
Tak jest.
<laughs>
Robert, bardzo ci dziękuję. Wiem, że tutaj jesteś zajęty teraz, bo musisz się fotografować. Ładnie jesteś ubrany, elegancko, sylwetka jest.
No już trochę chłodno to bicki nie widać, nie?
Nie widać ich. Ale picki nawet przebijają przez tą bluzę.
Ale nie, <laughs> coś tam widać. No.
Coś ci tam zostało.
Co zostało? Tylko 60 łapie, także trochę tak, wiesz.
Dziękuję, do widzenia.
No. <laughs>
I na miejscu pierwszym uplasował nam się Sebastian Stepnowski. 27 powtórzeń. Wielkie brawa.
Ze słoneczka weszliśmy do sklepu, więc okulary trzeba zdjąć, żeby dobrze widzieć, żeby się nie przewrócić, a można się potknąć i zahaczyć półki, bo tego jest naprawdę bardzo dużo. Chodźcie, zobaczcie. O, dzieciaczki sobie biegają z balonem. Może przejdźmy sobie tak, o. Przejdźmy sobie naokoło, za Może nie mój faworyt w smakach, firma na pewno, ale też dobry, ale wiecie, jaki jest mój ulubiony smak. Jeżeli nie wiecie, zajrzyjcie sobie do innych odcinków. Oczywiście musimy być tu. Możecie się poczęstować, jakby wam się pić chciało, albo byście zgłodnieli. Oprócz tego, że jak przyjdziecie sobie do takiego sklepu, no naprawdę to nie jest gdzieś w jakiejś, prawda, w piwnicy zrobiony sklep, aczkolwiek nie ma miejsc do takich sklepów. Najważniejsze, żeby się biznes kręcił, ale oprócz tego można sobie podskoczyć pod akcesoria, koszulki, przymierzyć ją w przymierzalni, bo nikt na goło nie będzie po sklepie latał. Co to jest? A, szczęka. Będziesz jakimiś walkami się zajmował? To nie potrzebujesz szczęki. Może stańcie sobie gdzieś tutaj i rzućcie okiem chociaż na 1/3 tego sklepu, bo tam jeszcze jest dalej. Tak się zastanawiam, wiesz czego mi brakuje? Bo patrz, jakbym sobie tu chodził, bo tu jest gdzie chodzić, jest gdzie kroki robić i bym sobie wybrał to, to i to.
No. No.
Nie widzę koszyków.
Są przy wejściu.
A widzisz, dobra, czyli moja prawda. A za dużo ludzi jest i nie widziałem, także...
No, może podwinęli, bo to...
Okej, albo nie ma koszyków, bo wszyscy kupują. I dlatego nie ma koszyków.
No, dokładnie.
Więc ja wybrałem sobie, przepraszam cię na moment, ale muszę iść do kasy.
Dobra, jasne.
Nie, że do kieszeni wsadziłem. Także po wybraniu produktu, tym razem dzień dobry. Proszę panią, chciałem kupić gumy.
Dobrze.
Mogę?
Tak. Jaki smak?
Dobrze. Czarna mamba. <laughs> Czarna mamba. Także tu. A, pamiętajcie, że jak w Dubaju, zawsze jak coś kupujecie, to... Proszę panią, a czy mogę liczyć na jakiś rabat?
Oczywiście, proszę sobie wylosować.
A, widzicie.
Będzie na pana odpowiedzialność.
Poważnie?
Tak.
Dobrze. Dobrze, coś wylosowałem. Może pani mi pomoże?
Dobrze, pomogę, jasne. 10%. Bardzo ładny rabat.
Tak?
Tak, bardzo ładny.
Dobrze. A są większe?
Są.
A, okej. Ale ten jest taki dobry.
Dobry.
No, także widzicie, no nic, tylko kupowywać. Dobrze, czy kartą można zapłacić? I pstykniemy sobie, prawda? Pyk. I tak to się robi. I już będziemy mieli dodatkowe obciążenie i napięcie mięśniowe w siłowni Fryta Gym w Strzałkowie. Jak przyjdzie. Dziękuję bardzo, to była przyjemność.
Również.
A zdarzają się klienci tacy, że na przykład podchodzą i że coś nie pasuje, że czegoś nie ma, że...
Tak. Zdarzają się, ale to jest 5 minut mojej roboty i już problem znika.
Do widzenia.
Nie.
To jak to się robi?
Znika problem u klienta.
A, okej, myślałem, że tam są drzwi. Nie, nie, nie w ten sposób.
Nie, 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 absolutnie.
Okej.
Nie, absolutnie. Polubownie zawsze załatwiamy sprawy.
No tak, bo to wszystko musi być, prawda, do przodu.
Dokładnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Chłopaki dźwigają belkę, to zresztą widzieliście, tu, prawda, można spacer farmera zrobić. A tu jest właśnie ten samochodzik i martwy ciąg na ilość powtórzeń, ale ja się tu może chłopaków zapytam. Cześć panowie, dzień dobry, witam, hej. Robert też jest. Dzień dobry, witam. Cześć. Mariusz jestem. <laughs>
Gdzieś cię widziałem.
W Biedronce może. <laughs> Słuchajcie, mam pytanie. Jaki to jest faktyczny ciężar? Czy ktoś to mierzył? Wy macie krzepę w łapach, to do was się nie pytam, bo to dla was to jest lekkie.
Nie wiem, ze 120, 130 maksymalnie może być. Bartek, sprawdź.
Ja nie podnosiłem, także nie wypowiem się, nie sprawdzałem.
Bartek nie może dźwigać.
A w międzyczasie zapraszamy do sklepu na
Tak, nie, dzisiaj...
Nie, nie próbowaliśmy nawet.
degustację kreatyny. Dzisiaj ma premierę.
Ile?
Suple Profit Kreatyna.
Ty, chyba podejdę, ale tak tylko zobaczę.
Również
O tutaj mamy specjalistę od
Nie,
kupienia
ciągu, on spróbuje.
ja podnosiłem, to było 120, 130 max.
Zapraszamy do degustacji.
Podopingować się? Dasz radę?
Super rabaty, super ceny.
Dobra.
Przy zakupach dzisiaj losujesz ile dostajesz na zakupy.
No dawaj. No.
Chyba nie jest
No.
O, na biceps zrób może, kurde.
No. O.
Tutaj pokaz siły.
Ale coś ćwiczysz, co?
Dużo w ping-ponga gram.
A, myślałem.
Nie, to naprawdę daje szybkości. Ale rzeczywiście paski, bo tu można mieć tej konkurencji, bo jednak się ślizga, nie? To wszystko. Albo mam... Słuchajcie, powiedzcie mi, czy to jest bezpieczny sport?
No zależy kiedy.
Takie niespodziewajka pytanie trochę, nie?
No. Powiedz coś więcej.
No uważam, że w strongmanie pracujemy na, powiedzmy, do odcięcia czasami. Czy już robimy kulę, to szóstą kulę na przykład, ona jest najcięższa. Jesteśmy już trochę zmęczeni i ta technika trochę ucieka, robimy jak najszybciej i to trochę jest kontuzyjny sport jednak.
No ja powiem zdanie Bartka, bo tu z Bartkiem wiele lat startujemy razem. No tam zdarzało się. Tak, moim zdaniem to jest chyba jeden z bardziej konsekwentnych sportów, jakie istnieją w ogóle, bo rozmaitość tego sportu jest od statyki typowej siły fizycznej, jak i statycznej, po wytrzymałość, po biegowe konkurencje, bo to nie jest tak, że podnosimy cały czas ten sam ciężar w jednym określonym miejscu, bo mamy walizki, czasami są 140, czasami 160, tak samo kule Bartek powiedział, jedna się kończy na 180, czasami są zawody, że na 200, tak samo ciąg, jest czasami na maksa, na maksymalny ciężar, a czasami mamy 300 na powtórzenia, także no tutaj kolega się chwali, że ostatnio 300 na 5 podniósł. Tak, nie?
Się nie chwalę.
Ale podniósł.
Tylko chyba mi się wydaje, że najgorsze jest to, kiedy są zawody, jest adrenalina, ty nie możesz i działasz gdzieś na tym swoim najwyższym pułapie i wtedy chyba jest największe niebezpieczeństwo, nie?
Tak, tak.
Panowie, zdrówka wam życzę, dziękuję, że znaleźliście dla mnie trochę odrobinę czasu, że te 200 kilo mogłem na adrenalinie podnieść <laughs> bez żadnego problemu. Wszystkiego dobrego wam życzę, zdrówka przede wszystkim. Dzięki, hej. Widzę, że używacie suplementów.
Diety.
Tak jest.
<laughs>
<laughs> Troszeczkę.
Dobrze, mam do was pytanie. Jest sklep przeniesiony, większe miejsce, super, fajnie. Ale preferujecie na przykład bardziej, bo jesteście z tej miejscowości, czy...
Ja akurat jestem tutaj.
Tak, czy w ogóle gdzieś tam mieszkacie?
Okolice, często.
Czy na przykład szybciej i lepiej jest pstyknąć sobie w internecie, wybrać, czy na przykład o, jedziesz z treningu, pach, podlecisz sobie do sklepu, wybierzesz?
Nie, jasne, oczywiście, że jak pojadę do sklepu, bo mam chociaż pewność, że ktoś doradzi coś, jak jakieś potrzebuję informacji, jestem nieedukowany nieraz.
Słuszna uwaga.
Jest akurat bardzo super, bo zawsze jest pomocna dłoń wyciągnięta, pomogą w każdym w dziedzinie. <laughs> Zawsze jest profesjonalnie doradzą, a przez internet wiadomo jak to jest, każdy chce sobie gdzieś tam sprzedać, kupić i na razie <laughs> i wysłać.
Kupujesz i wszystko.
A tutaj jest.
Jaka jest twoja opinia?
Zdecydowanie wolę na miejscu kupić, będąc w sklepie, tak.
Na miejscu.
Zobaczyć suplementy, poradzić się, co potrzebuję.
Mhm.
Zawsze Daniel poradzi, pomoże.
Zdecydowanie na miejscu. Ekipa bardzo pomocna, profesjonalna, także na miejscu.
Okej. Czyli tak jak w dobrej restauracji, na miejscu zawsze smakuje lepiej niż na wynos. Także jak w waszej okolicy akurat jest taki sklep albo inny, zachęcamy do tego, żeby wspierać, o teraz tak to dumnie zabrzmi, lokalne biznesy. Dzień dobry.
A, dzień dobry.
A tu telewizja, prawda, pana dorwała. Widzę, że pan jeździ rowerkiem, czyli aktywnie pan spędza czas.
Tak? Tak, tak, cały czas.
Czy fajnie, że takie coś się w Ostrowi Mazowieckiej dzieje od czasu do czasu?
No tak właśnie słyszałem, mówię, co tu jest, gdzie tu? Myślałem, że pod ratuszem, a...
Bo tutaj jest sklep z suplementami dla sportowców. Pewnie pan nie używa jakichś tam odżywek, ani nic.
Nie, nie, nie.
Jajeczko, boczuś, kiełbaska.
A jajeczko to jem, no.
Jajeczko jak najbardziej. I tutaj dźwigają ciężary. Niech mi pan powie, dźwigał pan kiedyś ciężary?
No bardzo nie.
Nie? A tak za młodu na przykład to tam zawsze było. Tak.
Nie, jakoś nie.
Nie. Dobrze, a teraz emeryturka?
Tak.
I zdrowo widzę na rowerku.
No na rowerku, no.
Dużo się pan rusza?
No ja tak cały dzień tak sobie jeżdżę.
Cały czas w ruchu, czyli serduszko dobrze bije i tak dalej.
No, tak, tak.
Ile pan ma lat, że zapytam?
No 7,3.
No to nie widać.
No, bo ja zawsze dużo młodszy wyglądam.
I niech tak zostanie, zdrówka panu życzę i wszystkiego dobrego.
<laughs> Tak, dziękuję.
I niech się dobrze ogląda, niech pan patrzy na tych młodych atletów, jak dźwigają.
No to tylko, no to się patrzy, no bo to już teraz już nie można, no.
Wszystko można, tylko trzeba z umiarem pewnie, nie?
Ba, to ci pewnie, no to już nie dźwigać już teraz, to już tam w tym PESEL-u to już nie, no już tak.
Ale PESEL jak to PESEL najważniejszy, żebyśmy zdrowi byli, dobrze głowa, żeby pracowała i żebyśmy radośni byli.
Tak, tak, cały czas. A jeszcze gardło jeszcze mogę przepłukać tam raz w tygodniu co najmniej.
Wszystkie...
Z umiarem, że ja na drugi dzień jestem taki zdrowy, że...
Z umiarem. Tak, żeby krew nie zastygła.
Tak, tak, <laughs> żeby rozrzadziła się.
Wszystkiego dobrego życzę, dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.
I kolejna konkurencja, w której no trzeba już coś ćwiczyć, trzeba jakąś techniką gdzieś operować, bo można by było sobie zrobić krzywdę. Belka. Oczywiście pewnie też na ilość powtórzeń nawet czasu nie trzeba mierzyć, no chyba że się trafi naprawdę porządny chłop i będzie mógł tą 120-kilogramową belką cisnąć nad głowę z klatki piersiowej wielokrotność 15, 20 powtórzeń, choć myślę, że tutaj na 3-4 powtórzenia się by pozamykało. Nawet nie próbuję, gdzieś tam krew się gotuje jak zawsze, żeby coś chwycić, wypróbować, ale rozsądek, tak jak z Robertem rozmawiałem, rozsądek teraz musi brać górę nad chęcią do dźwigania ciężarów. Także tutaj też kolejne konkurencje. Fajnie jest to zorganizowane, malutki skwerek, fajny ryneczek, cieplutko, pogoda, idealnie można spędzić weekend. Jak sobie teraz oglądacie, obserwujecie, wydawałoby się, że mamy które powtórzenie? 19. 19 powtórzeń mamy. Wydawałoby się, że po 14 już odpuści, a to zobaczcie, to się nazywa walka do samego końca. No niesamowite, no można naprawdę. Wielkie brawa, piąteczka. Cześć, jak masz na imię?
Dawid Subda.
Dawid, ile masz lat?
16, 17.
Kurczę, powiem ci, że ogromny duch walki i zaparcia i tego wszystkiego. Nie zaparcia, że wiesz, żebyś mnie to źle nie odebrał. Ale widać, że trenujesz.
Coś tam trenuję, no.
No, już długo, ale...
Lifting.
No, to jest jednak takie do ciężaru, do utrzymania to jesteś przyzwyczajony.
No, podciąganie, dipy.
Ciężko było?
Trochę.
Wiesz, obserwowałem i mówię, po 14 pewnie może jeszcze raz pójdzie, ale jak to w głowie z nóg powalczyłeś i...
Myślałem, że nie pójdzie.
Czyli głowa jest, ci powiem, niedobrym doradcą nieraz.
Nie jest. Słońce, słońce.
Słońce.
Ze słońca.
Ale słońce w głowie, czy słońce przeszkadzało?
Pomagało, pomagało.
Pomagało. Wszystkiego dobrego ci życzę, no i wszystkim takiego ducha walki do samego końca.
Dziękuję.
Piona, no pewnie już wygrałeś. O, zobaczcie, zobaczcie, widzicie? I tu macie odpowiedź, jak należy robić treningi. Dziękuję.
No to sposób dobrnęliśmy już prawie do samego końca, aczkolwiek fajnie, bo ludzie, mimo że jest koniec, to jeszcze się gdzieś chrzątają, bo jest cieplutko, miło, atmosfera, fajne rabaty w sklepie, dużo towaru doszło, więc idealne miejsce, żeby złowić jak najwięcej w promocyjnych cenach suplementów. Oczywiście przy okazji, tak jak tutaj moi rozmówcy mówili, najważniejszą rzeczą w takich sklepach jest też to, że możesz kupić, a zarazem za darmo dostać poradę, bo nie każdy już jest zawodowcem, nie każdy już trenuje wiele lat, niektórzy dopiero rozpoczynają drogę zarówno z treningiem, jak i z suplementacją. Zapraszam do brania udziału w takich miejscach i tak jak powiedziałem wcześniej, wspierajcie lokalne biznesy, wpadajcie do sklepów z suplementami i oby wszystko szło cały czas do przodu. Dziękuję Wam bardzo, że byliście razem z nami. Pamiętajcie, subskrypcja i dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żeby Wam nic w życiu nie umknęło. Trzymajcie się zdrowo, cześć!